Witam serdecznie. Z tej strony Spokojny Człowiek, to jest oczywiście Europa Universalis trzy. Yy, gramy oczywiście Austrią, jak ktoś nie wiedział, zaczynamy, już puścimy sobie grę może na drugim poziomie. Yy, ostatnio muszę was, znaczy muszę was przeprosić za to, że ostatni odcinek był bez komentarza. Yy, trochę głupie, żeby to właśnie tak wyglą-, yy, wypadło, bo yy, ja nagrywałem komentarz, ostatecznie okazało się, że, że tego komentarza nie było. Yy, no i niestety, niestety muszę wam powiedzieć, że no przepraszam za to, znaczy może przepraszam za to, że tego komentarza w poprzednim odcinku nie było. Teraz jednak będę chciał nadrobić tym komentarzem trochę yy, to, co się tam działo ostatnio, jeżeli ktoś yy, nie miał ochoty oglądać filmu, no ro-, rozumiem. Powiedzmy, że rozumiem. I teraz co tu się dzieje? No jesteśmy już praktycznie nieosiągalną potęgą. Ja jeszcze po tamtym odcinku troszeczkę pograłem, bo mnie, tam mnie sławę troszeczkę, różne ten. I co się tutaj stało? Rozwaliliśmy Francję. Francja praktycznie rozpadła się już na, na strzępy. To już jest praktycznie, no po Francji ona się tutaj się, jeżeli chodzi o, o swoją kolonię, yy, tam mają problemy, bunt, bunty jeszcze niesamowite, widzę, że tutaj się pojawiły. Yy, to jednak nie jest koniec, yy, bo dodatkowo, yy, dodatkowo widzę, że tutaj, aj, widzę, że no tutaj w Europie, no to ich żeśmy praktycznie zmiażdżyli. No a zobaczcie, co u nas się stało. Popatrzcie, tu już jest napis Austria, bo to wszystko już praktycznie jest moje. Zobaczcie sami, że yy, pokażę wam mapę. Yy, podbi-, udało nam się praktycznie wszystkie państwa zwasalizować. No może nie wszystkie, ale większość państw już w tym momencie jest w gronie cesarskich państw. To jest naprawdę, yy, znaczy państw, które należą pod Austrię, więc to jest coś wspaniałego, jest to sukces, yy, odniesiony w tej grze. Yy, może nie ten najwyższy, może jeszcze nie ten najwyższy, bo ja mówiłem o na początku, że chciałbym być może zająć, yy, w sensie, w sensie zająć, yy, no, teraz nie mogę się wysłowić, yy, całe Niemcy, znaczy nie całe Niemcy zająć, tylko stworzyć Niemcy, kraj niemiecki, czy kraj Rzeszę, tak zwane Cesarstwo Święte, yy, utworzyć, bo, <laughs> bo szczerze mówiąc nawet, nawet nie wiem, jak to wygląda, jeżeli by się utworzyło to, to niemieckie państewko, czy to byłoby Cesarstwo, yy, Święte Cesarstwo Niemieckie, być może tak, być może tak, Ce-, yy, Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, być może tak, a być może, być może byłoby to po prostu, yy, nie, po-, być może byłoby, byłyby to po prostu Niemcy. No ale dobra, bo sam nigdy tego nie, nie sprawdzałem, yy, sam nigdy nie, nie sprawdzałem na YouTubie nawet w filmiku żadnych, jak ktoś tam tworzył, y, państwo niemieckie, bo można to uczynić, podobnie jak i na przykład z Włochami, tutaj też są podzielone, y, na kilkanaście, kilka, no znaczy Włochy to na kilka, bo kilkanaście w sumie to już nie wiem, nie, nie będę teraz liczył tego. No, y, mniejsze to, mniejsza sprawa, y, nie ma to wielkiego, większego znaczenia. U, u, e, tutaj się bunt wybuchł, gdzie się wybuchł bunt, bo tak gdzieś zauważyłem, a tam też chyba wygrane, świetnie. Y, sytuacja wojska, y, Mamy naprawdę bardzo wysoką, sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, tyle mam w tym momencie wojska, takiego czegoś jeszcze nie było. Wracając do utworzenia państw innych, można tak samo na przykład też z Rosją zrobić, utworzyć wielką Rosję. Aczkolwiek z Rosją chyba troszeczkę łatwiej niż na przykład z Niemcami. Myślę, że z Włochami też byłoby łatwiej, bo tych państw jest zdecydowanie ma mniej i... Bo o co chodzi? Trzeba je po prostu powcielać do własnego państwa. Na przykład jeżeli byśmy grali Mediolanem, to trzeba by powcielać te wszystkie państwa i na przykład gdyby tu się utworzył wielki Mediolan, wtedy można ten Mediolan zamienić na yy, Włochy. A na przykład tutaj bym grał Austrią, to musiałbym te wszystkie państwa wasalne powcielać, anektować, tak jak to robił Putin między innymi. I włączyć tutaj te wszystkie państwa, byłaby to na przykład wtedy Austria, a ja bym wtedy to pyk zamieniam na, na y, cesarstwo rzymskie, czy tam nie, y, narodu niemieckiego, czy tam po prostu Niemcy. Tutaj mamy liczbę ludzi, może zwiększymy sobie tempo, bo na razie nic się, totalnie nic się nie dzieje. Y, no, wojen nie możemy żadnych poprowadzić. Myślę, że mógłbym zwasalizować Czechów. W tym momencie już są naprawdę bardzo y, słabi. Ostatnio udało się, tak jak widzieliście, mocno ich zdać. No jak ktoś, ktoś ogląda, przepraszam za ten brak komentarzu. Nie, ym, już nie miałem za bardzo jak nagrywać tego od początku, bo musiałbym naprawdę bardzo y, czytywać dawno, bo ja no, grałem, grałem to, no ale tak wiele y, w sumie, no, no bo trzeba naprawdę bardzo długo to zaczynać od początku, praktycznie ten cały moment, więc y, nie wczytywałem tego. No ale dobra, gramy sobie dalej, czwarty poziom, nic się nie dzieje, tutaj trzeba by troszeczkę kasą chyba yy, zmienić. Skarbiec troszeczkę podnieść ten... Uuu, skarbiec jest troszeczkę niezbyt dobrze, bo tutaj kasy jednak dużo idzie. Yy... Do, tu jeszcze Francuzom będziemy mogli dokopać jeszcze raz. Jesteśmy ewidentnie najlepszym krajem na świecie. Yy, no trudno, o, Wielka Brytania już troszeczkę się tutaj osłabiła. O! Otomani się tutaj wpieprzyli, no wyobrażacie sobie takie coś. Turcja, Turcja podbiła część e, e, Wielkiej Brytanii. No dla mnie to jest e, coś niewiarygodnego. E, takie coś tylko w Europie uniwersalnej. <laughs> Coś, coś nieprawdopodobnego, żeby turecki kraj... No w sumie można by nawet, można nawet im wojnę wypowiedzieć. Nie wiem, czy mam casus belli. Nie mam casus belli. A mo można im dać ostrzeżenie na przykład. Dobra, tam myślę, że sobie Polacy, znaczy Austriacy sobie poradzą. Znaczy nie, nie poradzą sobie, bo tutaj stoi. No jest ich niewielu, więc na pewno sobie poradzimy zaraz. Yy, dać im ostrzeżenie, bo oni się naprawdę też rozrośli, ale są mocno zacofani. A wojna z nimi byłaby, myślę, ciekawa. Niestety czego nie mamy? My nie mamy niestety floty, to jest, to jest minus. O, już będziemy mogli mieć flotę w końcu po latach. Pierwszą flotę będziemy mogli mieć. Myślę, że dla mnie ważna by była tutaj stworzenie statków yy, handlowych. A dobra. Statków handlowych to będą transportowce, które będzie można transportować w różne miejsca na świecie. Myślę, że z dziesięć można ich stworzyć. Dobra, na razie niech się to będzie tworzyło, trochę to kasy pochłonie. Potem jeszcze stworzymy, yy, później jeszcze stworzymy coś takiego jak Yy, ja już tutaj w sumie nie mam co robić. Może byśmy sobie jakąś wielką wyprawę. Może byśmy kolonizowali w końcu. Tak się zastanawiam, czy jest jeszcze gdzieś miejsce do kolonizacji przez nas. Jest! Jest miejsce do kolonizacji. Zastanawiam się, czy kolonizować, czy nie. Czy zmienić tendencję swojego, zagrajmy e, Austrią e, na e, kolonizacyjne, chociaż to jest Afryka. Za bardzo nam tu się nie opłaca. Ameryka już prawie cała skolonizowana jest, niestety. Niestety. No ale niestety... Mm, no, przyda... Zobaczmy sobie takie, taką rzecz teraz, bo wiem, że ten odcinek jest nudny. Na razie nic się nie dzieje. Jeszcze zegarka sobie nie zrobiłem. Przepraszam, na chwilę. Yy, znaczy, znaczy dobra, niech sobie to leci. Mam nadzieję, że tu nic się nie skoczy. Ja lecę po telefon. O, wybory, wiele nie, nie minęło mnie. Yy, telefon dopiero się włączył, więc yy, yy, muszę poczekać na to, aż się to... Dobrze, dobrze, dobra, może bym... Ale nie, nie będę chyba kolonizował. Tu Afryki nie opłaca się kolonizować. No to czy, nie wiem w sumie, czy się opłaca. Zobaczmy. Mapa regionu, to oni tam posiadają, znaczy nie mapa regionu, mapa surowców, czy jakoś tak się to nazywa. Oni chyba tutaj wiele nie, na nich bym wiele nie zarobił. O, jeszcze telefon teraz. Ktoś dzwoni chyba. Dobra, przestało. No jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut można po, spokojnie pograć. Nie, nie ma. Cholera jasna, gdzie to to są kultur, wpływów, jak, gdzie to było, panowie i panie? Yy, szukam, te, no nie technologii, tylko szukam handlu. Nie handlu, no handlu, ale jak się to nazywało? Regionalna, nie to, na pewno nie to. Mapa, no nie znajdę teraz. Jak, jak chcę to znaleźć, nie mogę znaleźć, dobra. Ale jeszcze muszę, przypomnijcie mi, żebym sobie znalazł jeszcze ilość armii. Yy, no jasny gwint. Gdzie to jest? Handlowa, dokładnie. Dobra, mapa. Dobra. Byśmy naszej mapy tutaj widzę, że Brytyjczycy kolonizują. Można by w sumie skolonizować tą część Afryki. Co nam to szkodzi, nie? No, no to jednak, jednak kolonia... No szkoda, że Ameryka jest skolonizowana. To jest największy problem. Bo teraz nie ma co kolonizować. Oni tu wszystko już zajęli. Wszystko, wszędzie zajęli. Amerykę Północną i Południową. Chyba że tu, ale tu raczej nie. Tutaj jeszcze nie możemy. To jest Alaska zresztą. Nie ma... Nie, koniec ochoty. Dobra, może bym się wpieprzył w Kastylię, tak się zastanawiam, ale zastanawiam się, czy ta wojna by miała jakiś większy sens. Brak casus belli. Tak może potrwać co najmniej z dziesięć piętnaście lat, jeżeli tak będzie dalej trwało. Możemy sobie wziąć szybsze tempo, żeby to leciał ten czas jakoś. Yy, dobra, niestety tutaj bunt Dolna Bawaria. Dobra, mam nadzieję, że zaraz go stłumię. Yy, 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 gdzie ten bunt jest? Dobra, tutaj jest nas tyle, że na pewno zmieciemy ich w mgnieniu oka.
Ile mamy żołnierzy w tym momencie? sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Dobijemy może do dwustu, co? O, co o tym myślicie? No, kasy trochę pójdzie teraz, na, na pewno na flotę jeszcze pójdzie, zaczyna, nie no, jeszcze na flotę powiedzmy yy, limit utrzymania cztery. No, to nie wygląda zbyt dobrze, chyba, chyba nie będę jednak tworzył. O, technologia czterdzieści jeden, tutaj zaczynamy już naprawdę przewodzić przed każdym państwem. Jesteśmy najlepszym państwem chyba w ogóle. Jesteśmy chyba najjaśniejsi. Tak, jesteśmy najjaśniejsi, jesteśmy naj... Albo nie najjaśniejsi, Prowencja jest najjaśniejsza. Ale oni mają gorszą lądową. My... O, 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 w końcu jakaś wojna. Okej, okej, jeszcze może sobie zwasalizujemy. Gdzie ta pizza jest? Tutaj, doskonale. Możemy wasalizować, możemy wszystko. Wszyscy dołączą, bo wiedzą, że muszą dołączyć. No. Dobrze, włoskie miasteczko. Mamy watykańskie państwo. Możemy... O, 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 ostatnio zwasalizowałem. Teraz kolejna prowincja. Prowincja. Dobra, nikt nie dołączy. Może ja sobie wyślę... A, dziesięć tysięcy, tak, żeby, żeby wiecie, żeby coś się działo. A czemu ja nie mogę iść? Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego ta armia nie mogła tam przejść, czy co? Co jest grane? Verona nas nie chce puścić, tak mi się to zdaje. Tak jest. Znaczy nie, to nie jest Verona, co ja gadam. Coś mi się popierdzieliło. Co jeszcze jest grane? No, wszyscy nas nie chcą puścić. Dobra, tutaj się chyba nawet nie trzeba. Puścili nas czy nie puścili nas? Bo już nie, nie, nawet nie przeczytałem. Ale mam nadzieję, że się uda to szybko zbić. Jeszcze papieże biją. A będziemy mieć koloniza- kolejne państewko w swoim gronie. Tutaj jeszcze tak szczerze mówiąc to też mnie świerzbi, żeby ich pobić. Czesi mnie świerzbią, żeby ich pobić, tylko nie chciałbym stracić... Yy... O, można by wypowiedzieć wojnę, ale bez, bez tej casus belli to będzie... Mogą się troszeczkę nie zgodzić za to, zobaczymy. Ale to padnie. No, tyle tysięcy wojska jak poszło, no to wiadomo, że to musi paść. Zobaczmy, jak ma wygląda nasza sytuacja. No, jest dobrze. Niedługo będziemy mieć yy, całe Włochy zwasalizowane, jak dobrze pójdzie. Też byłoby naprawdę... Yy... Dobra. Zaraz to powinno paść. Zaraz to powinno paść. I pewnie nie padnie, co? Yeah! Wygraliśmy. No i już się zwiększyła coś. Tak jest, strefa rządowa. Uj, możemy sobie wprowadzić kolejną rzecz. To jest coś niesamowitego, coś naprawdę fantastycznego się zaczyna tu dziać. Co możemy wprowadzić? Lądową, morskiej nie będziemy wprowadzać, bo na co nam? E, odkrycia chyba też nie. E... O, zapomniałem o jednej rzeczy ważnej. Zapomniałem o jednej rzeczy. Mały podatek na... Dobra, Ja... A dobra, niech się tu sobie jeszcze troszeczkę to potoczy, to wtedy troszeczkę zarobimy. Co ja miałem wprowadzić? Miałem wprowadzić to, tak? Yy, lądowa. Yy, moral w armii plus jeden. No, może by wprowadzić tą armię, byłaby lepsza, ale w sumie zobaczmy jeszcze odkrycie linii państwowy. To by się w sumie też przydało. Dobra, tutaj już się w sumie wiele nie przyda. O, albo to. To by się przydało. Będzie koszt stabilności minus. Albo nie, w sumie to ryzyko buntu narodowego, to by się też przydało. Dobra, będziemy mieć kolejną ten. Kolejna będzie chyba w wieku pięćdziesięciu dopiero. Więc nie wiem czy... Nie no, myślę, że jeszcze jest szansa zdążyć, żebyśmy zdążyli. Dobra, zobaczymy jak to wygląda. No myślę, że można ich na pewno zwasalizować. Może wasalizacja. Nie no, jeszcze się nie zgodzą. Jeszcze się nie zgodzą. O shit, cztery mamy? Nie wiem, trochę mnie to dziwni. Czy to my dołączyliśmy się do wojny, nie oni do... Ile my zarabiamy? sześćset trzydzieści zarabiamy w ciągu roku? No ma maksymalnie. To jest ma... To jest tak zarąbiście teraz, dobra. Ej, ludzie, chciałem sobie to kliknąć. Szybkie tempo leci. Dobra. E, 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 tak, chcę to. No tu mam już wybudowane wszystko. Wszystko mam wybudowane. W szybkim tempie. No, powinno zaraz to padnąć, nie? O, produkcja trzydzieści sześć. No, państwo mamy złote. Zobaczcie sami, jaśniuteńko, tak nie było jeszcze. A będzie jeszcze szybciej, bo czym później, później czym, czym czasy będą późniejsze, tym yy, yy, czym później, tym będziemy bardziej, szybciej się te... Dobra, yeah. Chcę to wszystko przejąć. Chcę was zwasaj... Aha, nie mogę was zwasalizować, bo... A dobra, dobra. Co to jest? Co to jest? Co to zajęło? Aha. Aha. Ludzie się to zajęli. Może, może... Czekajcie, my jesteśmy jako ten, jako... No, tylko w swoim... Aha, w swoim imieniu negocjujemy, tą Kijową. Bo oni mogą... Oni są pewnie takimi ludźmi, którzy... Aha, no to chociaż tyle. Ja, Modena... Dobra, zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że mnie nie... O, shit, podpisali pokój z tym. Dobra, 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 dobra. Nie ma tragedii. No, daniny. Teraz będziemy mogli was, was zwasalizować. No i dobrze, to, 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 to się wpieprzył. Aha, dobra.
Kolejne państewko w moich rękach. Dobra, w takim razie idziemy tutaj. Jest dobrze, jest bardzo dobrze moim zdaniem. Jest cudownie wręcz. Zastanawiam się nad Czechami, czy nie wypowiedzieć tej cholernej wojny. Mam plus trzy, brak casus belli, w sojuszu z państwem Litwa. No, trochę mają sojuszników. Śląsk jest też ich sojusznikiem. No nie, to jest, to jest przykre, że my ich tyle razy wyzwalaliśmy i za każdym razem nam robią, nas robią bambuka, ale ja bym chciał mieć ten obręb. Może nawet, no, nawet i w sumie, nawet i w sumie tych yy, Ślązaków też bym mógł zwasalizować. Ooo, hu, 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 ale się Mazowsze rozbudowało. Stukli Polaków i są teraz oni na górze. No, chociaż tyle, że oni... Nie, wszyscy są przeciwko nam. Ja szczerze mówiąc mam ochotę wypowiedzieć wojnę bez casus belli Czechów, ale no w sumie to może, możemy to troszeczkę też tym narobić sobie no, bałagan, no i tak mam wszędzie wasali. Ten odcinek, myślę, że odcinek może się podobać. Znaczy może się podobać, nie za bardzo się może podobało. No i tutaj nie mam co robić, właśnie teraz by się przydało, teraz by się przydało właśnie, gdybyśmy wypowiedzieli wojnę. Dobra, wiecie, że zaryzykujemy nawet tą wojną z Czechami, bo oni, oni mi tyle razy wypowiadali wojnę w momencie, kiedy ja nie byłem gotowy. Kiedy ja nie byłem gotowy styli wypowiedzieć. Takie, szukam wojen, szukam państwa do wojny. Okej, tak jest. Jest świetnie. Jeszcze możemy raz zapiszemy i zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli później coś nie po mojej myśli wczytam i nie, tej wojny nie będziemy toczyć, ale na państwo zwasalizować. Wypowiedz wojny. Nie mam braku casus belli, oni szybko nie wpadną, bo oni na pewno nie będą chcieli się... Zobaczymy, jak tam się będą chcieli bić, czy, czy nie bardzo. Bardzo prawdopodobnie. <laughs> Ha, ha, ha. Chyba wszyscy bardzo prawdopodobnie. Tak jest, tu nie ma wątpliwości. Moi sojusznicy muszą dołączyć do wojny. Dobra, złe wiadomości są, ale trudno. Mamy taką przewagę technologiczną, że my ich powinniśmy zmieść. czterdzieści jeden. Reszta też w ogóle. Wrocław nawet jeszcze jakoś tam. Nie no, Wrocław też jest technologicznie w dupę do nas. Nie, dobra, to teraz tak. Tu tak. I tu tak. I teraz idziemy na wojnę. Zwolnimy sobie tempo, zobaczymy, jak to wygląda. Nie, dobra, świetnie, chyba wszyscy dołączyli. Mam nadzieję, że wszyscy dołączyli. Yy, oho, okej, świetnie. Węgrzy tak samo, Litwa, Czechy też, Polska też, Kurlandia też, Ryga też. Dobra, ja będę mógł może nawet wszystkich zwasalizować. Nie no, wszystkich nie zwasalizuję. Szkoda, że nie ma takiej możliwości właśnie tych większych państw nawet wasalizować. Przecież jesteśmy tak silni, że moglibyśmy w stanie... Nie no, w sumie... W sumie nie do końca, ale... Nie no, w sumie można by wasalizować, no. Co zastaje za problem? Jesteśmy tak potężnym państwem, zobaczmy. No, to, tu może być teraz troszeczkę gorzej z tym. Z tą niesławą.
Yy, dobra. Tutaj jest trzynaście, dwadzieścia tysięcy. Dobra, to zaraz, zaraz oni tutaj klęskę ponieś, ponie, poniesą zaraz. siedemnaście tysięcy, oba. Tu już mam trzydzieści sześć tysięcy, teraz ta armia już tutaj idzie na... Dobra, tu się biją nasi, zobaczymy, kto wygrywa. Austria przegrywa. Dobra. czterdzieści trzy tysiące idzie tutaj, dobra. Idziemy ich was bić. Zobaczymy zaraz, zaraz zobaczymy. O, przegraliśmy, oh shit. Nie wiem dlaczego, ale żeśmy przegrali. Dobra. Śląsk daje nam ostrzeżenie. To z kim jesteśmy w stanie wojny? A, tylko z wami. Dobra, tylko z wami i z Polską. I z Litwą, i Litwą, dobra. O, Litwa jest samodzielna, będzie można ich zwasalizować. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czechów też będzie można zwasalizować. Troszeczkę jest ryzykowny ruch, ale trudno. Teraz pewnie odwalimy ich. Cały świat ruszył na nich praktycznie, więc to jest, to jest po prostu piękna sprawa, że oni tą wojnę teraz przegrają. Dobra, trzydzieści tysięcy. Może byśmy tak wysłali do Polski? Kilka tysięcy. Zobaczymy, ile mamy wojska. dwa tysiące. No to się pewno regalimy. Dobra, możemy przyspieszyć. Shit, shit, kamera mi się przesunęła. Idzie, o, aha, idzie trzydzieści tysięcy. Tutaj, no. Dobra. Omijają tą armię, no nie wiem dlaczego. Dobra, ale trudno. No, teraz tutaj wejdą pewnie do Polski. No, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, ale już Brandenburgia atakuje, już wszyscy atakują. Polska zaraz padnie, to jest gwarantowane. Podobnie jak i Czechy. Zaraz pewnie Litwa. Czekajcie, zobaczymy czy... Aha, yy, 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 Kurlandia też jeszcze jest w stanie wojny z nami, tak? Aha. To jest waszym, yy, wo, waszym głównym państwem. Chyba Czechy. Nie, Czechy nie. Prawdopodobnie Polska. Nie, a to jest, kurde, z kim my jeszcze walczymy? To li... A kto to jest? O kurde. O shit! Tu jeszcze jest wojna. A dobra. Gdzie mamy wrogich państw do siebie? Dobra, to z kim my... Kto tu, kto tu rządzi po prostu? Aha, oni rządzą. Ta Wołoszczyzna rządzi. Dobra, to dobrze. To dobrze. Ja się jeszcze sobie jeszcze rzucę tutaj. Ta, to państwo niech pójdzie na, na Litwę. A po co ma na Litwę? Przez... Dobra, czekajcie, dobra. Poczekajcie. Nie będziecie tutaj... Oba, mam dobre wiadomości, dobra, możecie iść. Przez Litwę. Czecha masz za... zwasalizuje Czechy, to jest mój cel. Mój cel życiowy.
Dobra, przyspieszmy, niech się to szybciej to oblężenie trwa. Mam nadzieję, że może się Polska zwasalizować. Jeżeli się nie da, to narzucimy im jakąś tam religię, bo kasy weźmiemy. To, to się zawsze się przyda, wiadomo, wojna zawsze... O, wasalizacji się nie da. Czechy się pewnie da. Tak jest, Czechy się da zwasalizować, to już będzie mocny cios dla Czechów. W końcu, w końcu, po tylu latach Sycylia jest cesarstwem. Nie, to jest, to jest śmieszne, jak oni tu wybierają tych cesarzy. Boją się nas totalnie, wszyscy. Dlatego wybierają na, na złość in... Dobra, Morawy wygraliśmy, świetnie. Zaraz będziemy mieć Austrię. Yy, Czechy za sobą. Dobra, tutaj też. Tu jest dobrze. No. Morawy, tutaj teraz. Dobra, tą armię można przerzucić jeszcze do Czech. Zobaczymy, co tam w Czechach. Dobra, Litwa można będzie, na pewno będzie można zwasalizować Litwę. Nie wiem, co, co z Polską będę mógł zrobić. Będę mógł może zrzeknij się powierzchni. O, tak, lądowa. Jeszcze, jeszcze się zwiększyło. Mm. Racibórz? Nie, Racibórz nie. Nie wiem, nie wiem, czy tu jest jakiś sens w ogóle. O, chyba że... Co tam się daje? Pięknie, cudownie. Pod koniec gry, gry naprawdę tak, to, to wywalczymy i nowa marka, tak, tu, tu się już Polacy porzekają tych rzeczy. Dobra, tutaj w ciągu dwunastu miesięcy padnie. Tu w ciągu dziewięciu miesięcy padnie, no niedługo to padnie wszystko. Dobra, tutaj, o, ładnie to wygląda, pięknie wygląda to. Na południu zobaczymy, co tu się dzieje. Tu jest, o, co to jest? Co to jest? Bizancjum! Wojnę mamy. Fajnie. Fajnie, że z Bizancjum mamy wojnę. Fajnie. Lubię, znaczy lubię te państwo, powiem szczerze. Trochę mnie e, w historii, jeżeli... Ja się bardzo lubię, ja bardzo lubię historię, ale jedno z moich ulubionych państw, jeżeli chodzi o średniowiecze, o, tak bym to nazwał. Czechy. Zaraz powinny Czechy być już pod moją okupacją. Znaczy są pod moją <laughs> okupacją, dwunastu miesięcy, dobra. Widzę, że Polska zaraz też padnie. Ale widzę, że... Dobra, te Prusaki się wpieprzyli, wybory, dobra. Chcę... O, nie chciałem go, nie chciałem. To był zły wybór. To był przypadkowy wybór. Trochę tak jak Michała Korbruta. Dobrze wypowiadam? Chyba tak. Tak. I już się odbiło na naszej niesławie. Słodkim niesławie. Ale tak nie jest źle, tak nie ma tragedii. Dobra, zobaczymy, co tam się dzieje na południu. Oh shit, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Tak jest, o tym zapomniałem. A mimo tego i tak jesteśmy bogaci, no ale nasz kraj bardzo nie odczuł tego, dobra. Ile Czechy zostało? W ciągu dwunastu miesięcy. Bardzo długo to trwa.
Dobra. W ciągu trzech miesięcy. O, doskonale. Tak, chcę to. Nie chcę, nie chcę mieć przypadku stabilności do zera, bo wtedy się zacznie robić bałagan. Ale powinni to wygrać pewnie. Dobra, widzę, o, widzę, że Prusacy robią wojnę Mazowszu. W sumie może i dobrze, może i dobrze. Niech się tam biją, nie jestem złośliwy. Chciałbym, żeby Litwa wpadła w moje ręce, fajnie lada dzień. Chociaż tutaj widzę, Prusacy też walczą z Litwą. A nie, ja nie mam z nimi sojuszu, nie, nie mam. Mogę wypowiedzieć im wojnę? Tak, mogę im wypowiedzieć wojnę, więc to jest... Dobra. Oh shit, oh shit. Jest! Mogę wymusić wasalizacji. To będzie ten mój wasal i ja kasy tyle nie przyjmujecie, dobra. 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 Czechy. Tego nie lubię. Dobra, bez tego. Tak się rzekniecie, bo zaraz wam zaproponuję sojusz. Jesteście moimi wasalami, panowie. Czekam na to, dobra. No czekam na to, panowie. Prusacy do wojny? Trudno. Dobra, trudno. Dobra, mam Litwę w sojuszu. W końcu mam Litwę w sojuszu. Jesteśmy coraz silniejsi. Coraz silniejsi. Zaraz, no szkoda, że Polska i Wrocław nie, nie toczy wojny z nami. Znaczy Polska toczy z nami wojnę. Dobra, tu jeszcze niech się biją. Może oddam Kraków Węgrom, jeżeli zdobędą. Nie wiem, co tam zdobędzie. No, bo zaraz pewnie zdobędziemy Casus Belli przeciwko Prusakom. Yy, sojusz. Sojusz, tak jest. Yy, tak jest. Okej. Dobra, dołączyłem do wojny z, z Prusakami. Dobra, wiecie co? Chyba tą wojnę zatrzymamy. Ja wrócę w następnym odcinku już. Wrócę w następnym odcinku. Nie będę tutaj wyłączał tego niczego, nagrywania, nic. Tylko zakończymy odcinek, bo ten odcinek już będzie po prostu e, trwa bardzo długo. Więc cóż, do następnego odcinka. Trzymajcie się mocno. Cześć.